Hej, witam Was serdecznie. I co my tu widzimy? W moim akwarium 600. Zielona woda. Totalnie zielona woda. Jak sobie można właśnie strzelić w kolano przez głupotę totalną. Totalnie zielona to i totalna głupota. I teraz, dlaczego mam taką zieloną wodę w akwarium? Jak można do tego doprowadzić, żeby mieć taką zieloną wodę w akwarium? Nigdy nie miałem. A teraz właśnie mam zieloniuśką wodę dla porównania. Zobaczcie tutaj. Woda Klar 125, a w 600 zieloniutka, jakby ktoś się normalnie zielonego atramentu nalał. I co ja tu zrobiłem? No właśnie. Oto jest prawdopodobnie, no bo nic innego się nie wydarzyło. To jest sprawca, winowajca raczej. No, winowajcą to są moje ręce, które włączyły ten filtr. Zobaczcie. Filtr troszkę nie chodził, troszkę chodził, troszkę chodził, troszkę nie chodził. Co jest w filtrze? No co jest? Syf, błoto, maź, wszystko co tylko można. Filtr stał wyłączony przez jakiś czas. Do tej pory często bywało, że go wyłączałem, włączałem, jak mi tam jak coś robiłem. Ostatnio robiłem właśnie to tło z tyłu. No i po prostu przeszkadzało mi i wziąłem sobie właśnie, wyłączyłem filtr i od tamtej pory tak sobie chodzi, nie chodził. Pod spodem jest gąbeczka już czysta. Nie jest jakaś tam zasyfiona, po prostu przednia tutaj wyłapała ten pierwszy wpływ właśnie do filtra. I teraz co tutaj teraz zrobić? Czy to jest totalny zakwit wody? Bo ja zachodzę w głowę, bo w sumie to pierwszy raz, odkąd zajmuję się akwarystyką, pierwszy raz mam coś takiego, że jest woda zielona. W piątek po pracy włączyłem sobie właśnie filtr i od razu zauważyłem, że coś jest nie tak, bo zaczęła się robić woda właśnie powolutku, powolutku zielona. Oczywiście strzeliłem podmiankę, pół, nawet troszkę więcej jak pół. Najpierw trochę podmieniłem, potem podmieniłem pół akwarium, a woda jest zielona, jak była, tak jest. Minęła sobota, niedziela, akurat mnie nie było. Wczoraj wróciłem na wieczór i co? Myślałem, że woda mi się ustabilizuje. Ni choroby. Jak była zielona, tak jest zielona.
Żeby tylko sam filtr tutaj funkcjonował, no to okej, można tą skuchę popełnić, ale patrzcie. Tutaj mam sumpa. Założyłem nową watę właśnie w piątek. Nowiuśką watę, czyściutką, nawet się za bardzo nie zabrudziła. Ona ogólnie ma taki zielonkawy kolor, ale nawet się za bardzo... No to teraz mam brudne ręce. Nawet się za bardzo nie zabrudziła. Minimalnie, ale to jest kolor akurat, wata taki ma kolor. Ale nic za bardzo się nie zabrudziło. No teraz to ręce mam z filtra. Zobaczcie, podłożyłem tutaj tak samo jakąś wacik jakiś czy coś takiego, żeby sprawdzić, czy coś mi będzie wyciągać jakiegoś brudu. No jest to już ponad godzinę czasu, nawet śladu nie ma. O tutaj pierwszy spływ wody, nawet nie ma śladu na tym, żeby woda była brudna. Także ogólnie woda w akwarium jest czysta, tylko ma zielone zabarwienie. I takie moje pytanie, może ktoś coś kiedyś już przez coś przechodził takiego, bo ja pierwszy raz. Czy to jest typowy zakwit wody, po prostu z tego filtra było za dużo tamtego wszystkiego syfu, za dużo tego amoniaku, związków amonowych, tego wszystkiego i to pociągnęło i po prostu biologia nie dała rady wyłapać tego wszystkiego i woda zakwitła. Czy jak to mam interpretować i co teraz? Czy same podmianki mi tutaj wystarczą? Dla mnie nic się nie dzieje. Dla ryb tak samo. Ryby tak jakby w ogóle nic się nie działo. Normalnie sobie pływają, funkcjonują. Ani jedna mi nie zdechła. Także tu dla ryb nie ma nic, żadnego wpływu na ryby. Tylko jest właśnie kolor wody. Podmiankę strzeliłem od razu piątek, po tym jak zauważyłem, że coś się dzieje. Ale woda przez 2 dni, trzecia doba, nic nie zmieniła koloru. Nic a nic. Może ktoś coś doradzi. Bardzo chętnie bym posłuchał. Także taką skuchę zrobiłem. No to jest akurat moja wina, ale teraz trzeba coś z tym zrobić, żeby się tego pozbyć. Więc może ktoś coś mi doradzi. Także takie o rzeczy u Aqua Zioniego, jak widać. No nic. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że następnym razem, jak będę nagrywał, to już będzie po wszystkim. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Hej.